Wiewiór, to jest taki pseudonim, zadał pytanie, jak oceniam zwrot z góry dziękuję. No i jest to faktycznie zwrot, który zwrócił moją uwagę, ponieważ widuję go całkiem często w mailach na końcu, kiedy ktoś pyta o coś, prosi o coś, um, chciałby się czegoś dowiedzieć i mówi, że z góry dziękuję za odpowiedź, za przesłanie informacji. Ja mam tutaj dość zawsze mieszane uczucia, bo taki zwrot sugeruje, że taka osoba nie zamierza odpowiedzieć na moją odpowiedź. To znaczy zadajemy pytanie, ja odpowiadam, czyli poświęcam odrobinę mojego czasu, żeby takiej osobie wytłumaczyć coś i od razu czuję, że nie uzyskam z powrotem jakiejś wiadomości zwrotnej w stylu dziękuję za odpowiedź, informację o tym, czy była zrozumiała, czy nie, czy przydatna. No, takiego zwykłego dziękuję nie otrzymam, ponieważ otrzymałem je na samym początku. I szczerze mówiąc, odejmuje to trochę chęci na e, odpowiedź, albo przynajmniej odejmuje nadziei na radość z takiej odpowiedzi. Zdecydowanie proponuję jednak unikać takiego zwrotu i po prostu podziękować za każdym razem, jak się taką odpowiedź uzyska. Bo to wiadomo, że ktoś podziękuje albo że będzie wdzięczny po uzyskaniu odpowiedzi, ale lepiej, jeśli za tym idą czyny, a nie po prostu jakaś zapowiedź.
Jeśli chcesz rozwijać swoje umiejętności z zakresu etykiety biznesowej i profesjonalnego wizerunku, koniecznie sprawdź moją ofertę kursów w Akademii Czasu Dżentelmenów. Nazywam się Łukasz Kielban i jestem jej autorem. Właśnie rozpoczęły się zapisy na mój nowy kurs dotyczący profesjonalnej komunikacji zdalnej. A jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się też zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania, zniżek na moje produkty i materiałów dodatkowych. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!